Przechodzimy, proszę Państwa, do punktu kolejnego porządku obrad. Jest to punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie określenia wysokości stawek od podatku, stawek podatku od środków transportu. Projekt uchwały został dostarczony wszystkim radnym i proszę Państwa, był poddany pracom komisji. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Tak. Dziękuję. No to teraz. No dziękuję. Proszę Państwa, otwieram dyskusję. Chcę poinformować, że pani radna zgłosiła, że ona podczas poprzedniego głosowania nie wiedziała, o co się głosuje, bo nie miała połączenia. Głosowanie się odbyło. Proszę Państwa, nie ma zgłoszeń do dyskusji w sprawie ustalenia wysokości podatku od środków transportu, a więc zamykam dyskusję. Proszę o potwierdzenie kworum przed głosowaniem. Proszę o potwierdzenie pani Kołos Iwony i pana Eugeniusza Simoniuka. Ale proszę o potwierdzenie obecności panią Kołos i pana Simoniuka. Pan Żukowski się zgłosił do dyskusji. Słucham, panie Arturze. Halo.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Ja tak gwoli sprawdzenia, czy mnie nadal widać i słychać, czy nie. I
Widać i słychać. Dziękuję panu bardzo.
zgłosić pragnę jeszcze, że dzwoniła przed chwilą pani Iwona i mówiła, że poprzednio nie była w stanie zagłosować, a nawet być może i źle zagłosowała, może ja też ją źle zrozumiałem, ponieważ miała problem z połączeniem.
Tak.
Także przekazuję taką informację od niej.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dotarła ta informacja do nas. Tak.
No i znowu pani Iwony nie
Teraz znowu kworum jest przed kolejnym
ma.
Od środków transportowych. Nie czekały już, tak?
Co?
Żeby nie czekać na nie.
Nie rozumiem. Jest. Nie, dobra. A więc proszę Państwa, jest w tej chwili obecnych 20 radnych. Ciągle nie ma pani przewodniczącej, pani, przepraszam, <laughs> jeszcze nie przewodniczącej, pani Iwony Kołos, radnej. Podaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się. Proszę wyniki głosowania. A więc proszę Państwa, informuję, że w głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały głosowało 18 radnych, przeciw 1 i jedna osoba nie głosowała, wstrzymujących się 0, a więc uchwała została podjęta. Przechodzimy.